Co to jest? Alfa Romeo. U. Taką taksówką sobie dzisiaj jeździmy. Fajnie, dodali coś, dodali coś. O, wyglądało, jakby miało być szybkie, a jest szybkie, mega. O, policja, szeryf. Ła, ła. Nie było mnie tu. O nie, jadą do mnie. Czemu mnie śledzi? Oho. Dobra, pewnie to jacyś porywacze są, bo widziałem, to chyba kogoś okradali. Coś to będę uciekał. Ła! Co ty, gościu, robisz? Uważaj trochę. Ej, co ty robisz? Klienta mi potrącasz.
Podaj. No to bo mogę, nie?
No nie, stary, to jest człowiek. Jak ty jeździsz, baranie?
Ciebie jeżdżę.
Dobra, muszę szybko ucieknę, bo mnie wnerwia. Ała! Co ty robisz?
Ała, co ty odpierdalasz? Czemu stoisz na środku drogi? Ała.
Nie stoję na środku drogi. Zostaw mnie, przestań mnie gonić.
Do widzenia. <laughs> Albo ja pojadę do psychologa.
Ale bo coś kurwa pogodzić.
Ja też nie wiem. Ja po prostu czekam, aż on przerucha swoją kurwa
Dzień dobry.
Siema.
kuzynkę. Ja na to kurwa czekam.
Jest dostępny psycholog?
Tak, a co trzeba?
Nawet chyba trzech.
Licencję na broń chciałbym wyrobić.
Ale szczerze?
Ech, już chwilka.
Pogodzić.
Nie wiem, czy my się pogodzimy. Skoro on woli spędzać czas w ogóle nawet ze wszystkimi innymi, tylko nie ze mną, z własną przyjaciółką.
Może nie tak pan parkuje.
Możecie wyrobić licencję? Pan przyszedł na licencję?
Może pan tak nie parkuje, bym
Kurwa, nie czepiaj się, nie
Okej,
prosił.
jesteś na mechaniku, wyjdź stąd.
okej.
44.
Jestem na służbie obecnie.
Suń się.
Najwyżej pan wjedzie
Dobra.
Dobra.
tam sobie do środka czy coś.
Przyparkuję już, przyparkuję.
To zapraszam do środka już. Zaraz podjadą. Otwarte, otwarte, wierzę, wierzę. No i chwilę pan oczekuje, tu zaraz przyjedzie szefowa.
Spokojnie, spokojnie. Mogę poczekać.
Mhm. No sobie tam pan usiądzie w środku, zaparzy herbatki czy coś. Jest otwarte.
Okej.
No zapraszam do środka na poczekalnię.
Dobrze, poczekam tam. Fajnie to.
A few moments later.
Dzień dobry.
Cześć.
To u pana się licencję wyrabia?
Czy mogę pomóc? Tak, zapraszam. Siadaj. Proszę usiąść. Chodzę panu licencja. Halo.
Licencja po to mi, bo jeżdżę na taksówce i wie pan, jak to tyle ludzi tam już nieraz mnie napadli. Różne rzeczy.
Okej. Jak się pan nazywa?
Cypo Kowalkiewicz.
Ma pan kogoś bliskiego?
Nie za bardzo, tylko znajomych.
Okej. A od kiedy pan pracuje na taksówce?
Na taksówce pracuję 2 tygodni? Jakoś tak.
A ma pan jakiś znajomy?
Tak, mam dwóch. Trzech.
Okej.
Gdzie znajomi pracują?
Na taksówce tak samo.
Okej, jak pan traktuje ludzi spotkanych przypadkowo?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jak pan traktuje ludzi spotkanych przypadkowo na swojej drodze?
Normalnie witam się z nimi, tak. Jak są agresywni, to nie wiem, to rozmawiam.
Okej. Ma pan jakieś zainteresowania?
Głównie sportem się interesuję. Sportem.
Okej. Jaki sport?
Wszystkie, wszystkie. Lubię sport po prostu. Biegać lubię.
Mhm. Okej. Co u pana powoduje agresję?
Jeszcze raz?
Co u pana powoduje agresję?
U mnie agresja. Jak ktoś jest agresywny wobec mnie bez powodu, wtedy się czasami zdenerwuję.
Okej. A smutek?
I jeszcze raz?
A jest coś, co powoduje u pana smutek?
Nie, nie, nie sądzę.
Okej. Jest coś, co pana uspokaja? <clears throat>
Tak, kawa w słoneczny dzień. Takie rzeczy.
Okej. Widzi pan, że jakaś osoba na ulicy zostaje napadnięta. Jak pan reaguje? Ma pan przy sobie broń palną.
Mam przy sobie broń bez użycia broni.
Napadnięta bez użycia broni.
To albo dzwonię na policję szybko, żeby przyjechali, tym się zajęli, albo próbuję tego bandytę oddelegować w jakiś sposób.
Okej. Zostają w pana kierunku oddane strzały. Napastnik strzela z dachu. Jak pan reaguje?
Chowam się najlepiej, no i jak będzie taka okazja, że nie będzie trzymał broni, to taki strzał, żeby go obezwładnić, że tak powiem, a potem dzwonię na karetkę, policję i tak dalej.
Okej. Ma pan jakieś... Dobra. Zostaje pan zaatakowany przez kogoś. Szturchnięty, potem trochę mocniej. Także się pan wywraca. Ma pan przy sobie broń palną. Jak się pan zachowuje?
No na pewno nie będę strzelał, bo to bez sensu. Powiem mu, żeby się uspokoił. Porozmawiał. Jak będzie wobec mnie agresywny, no to niestety będę musiał pójść w rękoczyny.
Okej, jest pan od czegoś uzależniony?
Od kawy. I od mandarynek.
Niech pan to rozwinie.
Jem bardzo dużo mandarynek, bardzo mi smakują. I kawę też lubię.
Tak.
Tylko tyle.
Dobra.
Myślę, że jak najbardziej pan zdał. Fakturkę wypiszę.
Świetnie, świetnie. Już mnie nieraz napadli, więc chciałem się ubezpieczyć, wie pan, jak to jest. Ile to kosztowało? Ta transakcja.
Dobra, dziękuję panu bardzo, ja już pana wypuszczę.
Również dziękuję. Miłego dnia.
No. Pan wysyłał zgłoszenia?
Jeszcze raz?
Bo my jesteśmy dostępni w aplikacji biznesy.
Nie, nie wysyłałem żadnego zgłoszenia. Przyjechałem tutaj od razu.
No i dobrze. Nie, bo tak to bym po prostu musiał usunąć.
Okej, rozumiem, rozumiem.
No. Dobra, miłego dnia.
Nawzajem. Widzicie, widzowie, tak to się robi. Ale mi kasy nie zabrało, a chyba że z konta. Teraz coś ciszę, bo... I co, jedziemy do sklepu z bronią. Dzień dobry. Chciałbym kupić jakąś broń. O. Piękne pistoleciki. Nie, no, jak? Jak nie ma licencji na broń? W konia mnie robią. A kasy nie mam.
Halo, dzień dobry.
No, dzień dobry, proszę pana, bo generalnie to jest tak, że pan musi jeszcze do policji pojechać. I pan jedzie do policji i oni jeszcze prowadzą drugą część rozmowy.
O, o, rozumiem, rozumiem.
No. Mam nadzieję, że pomogłem.
Dziękuję bardzo za informację. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Tak, tak.
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam pana, co tu wbiegł.
Chodzi. Mięsień B naciskam, to coś takiego.
Biura info?
Tak. Ja przeszłem na złe radio, po prostu.
Powalone.
10-4.
148 na main 1. Do kogo się wpierdzieliłeś?
Do trackera.
Ej, serio.
Do czego?
Na trackera.
Obczaj to. Mięsień B i...
Było i nima.